Nie przytakuj dziewczynie, tylko weź to na klatę, powiedz okej i ją olej. Naprawdę. Zobaczcie, ja dlatego uwielbiam zagadywać na ulicy do dziewczyn i robię to tylko w tym miejscu, innych praktycznie miejsc nie akceptuję, bo na ulicy tak naprawdę masz od razu odpowiedź. Masz od razu odpowiedź. Nie musisz się e, bawić w jakieś gry, kombinacje, przymilania, bla, bla, bla i tak dalej. Tylko zobacz, podchodzisz do dziewczyny i od razu masz jasność, czy jest tobą zainteresowana, czy nie jest tobą zainteresowana, czy jest materialistką, czy jest toksyczna, czy po prostu ma faceta. Wszystko już masz od razu, rozumiesz? Kobieta naprawdę nie potrzebuje iluś tam godzin, żeby stwierdzić, nie, to jest ściema, jedna sekunda. Kobiecie tyle samo potrzeba czasu, co facetowi. Ty widzisz super atrakcyjną dziewczynę, super cyce, długie nogi, długie włosy i tak dalej i już do niej biegniesz podobać się. I co myślisz, że panienki przez tyle milionów lat nie wy... wyrobiły w sobie takiego samego mechanizmu? No przestań, mają tak samo, widzą faceta po tym, jak się porusza, po tym, jak do niej gdzieś tam zagadał, jaki ton ma, czy patrzy jej w oczy, czy patrzy w ziemię. I jedna sekunda, rozumiesz, to się dzieje u niej momentalnie. Laski po prostu od najmłodszych lat e, interesują się relacjami, gadają o facetów, przyglądają się, empatia, emocje i tak dalej, że naprawdę ona już po chodzie widzi, czy ty jesteś atrakcyjny, czy nie. Rozumiesz? Naprawdę. I teraz zobacz, jeśli ty gdzieś tam uważasz inaczej, bo nasłuchałeś jakiejś iluzji, bo jakąś usłyszałeś dziewczynę, gdzie facet za nią latał, no nie? I nagle ona mu dała szansę i nagle oni zostali najlepszą parą na świecie, to jest ściema, rozumiesz? To jest ściema. Ona nim, nigdy nim nie była zainteresowana, po prostu y, nie trafiła na żadnego lepszego gościa, aż brały, brała co ma, rozumiesz? Wzięła sobie go, bo ma pieniądze, bo latał za nią i tak dalej, ale tak naprawdę gdzieś tam z tyłu, w głębi, no gościu, który jej się podobał, ją olał, no nie? Ale wystarczy, żeby znowu do niej wróci, bo olała tego, który za nią latał, no nie? Naprawdę, nie ma czegoś takiego jak latanie za dziewczyną, no nie? Nie ma. Albo jesteś dla dziewczyny od razu atrakcyjny, albo nie. I dzięki temu zobacz, czasem jest tak, że gościu ogarnia dziewczynę, nic o w ogóle o relacjach nie wie, o uwodzeniu i tak dalej, a ją sobie ogarnął, no nie? I on podchodzi do niego, ty, a co ty jej powiedziałeś, a co ty jej zrobiłeś, ty, jak ty ją ogarnąłeś, no nie? I on ci coś tam mówi, że tego i ty stosujesz jego metody i one nie działają, no nie? A u niego działały. I dlaczego tak się dzieje, no nie? No bo po prostu ona była nim zainteresowana, a co on tam gadał, to już jest najmniej istotne. Nawet jeśli popełnia błędy i tak dalej, to powiem ci, jej zainteresowanie Jej zainteresowanie po prostu to przebija. To tak jak zobacz, dziewczyna ci się podoba, no nie? Dziewczyna ci się podoba, jest super hot, no po prostu tego, no to jakieś tam wady, które ma, przymykasz na to oko, no nie? Przymykasz na to oko. Są gdzieś tam wady, których nie zaakceptujesz, no nie? Ale jeśli dziewczyna takich wad nie popełnia, no nie? No czasem powie coś głupiego, okej, powie, dobra, zluzuj trochę, ogarnij się trochę, no o przepraszam, coś tamtego, dobra i no nie? Tak samo jest dziewczyna, jeśli ty polecisz za mocno, ale jesteś dla niej atrakcyjny, spodoba jej się, no to jak powiesz coś głupiego, no to ci powie, to było trochę głupie, no nie, naprawdę, nie powinieneś tak do mnie mówić, czy co, i już gdzieś tam, okej, spoko, ale lecisz dalej, no nie? Każdy popełnia błędy. Błędy nawet są wskazane, bo jeśli nie ma błędów, to już są podejrzenia, że jesteś graczem, że jesteś za dobry i tak dalej, coś jest nie tak, no nie? Naprawdę. Dlatego mówię, jeśli dziewczyna nie jest tobą zainteresowana, automatycznie, zobacz, będzie cię odrzucała. No tak jest. I możesz być naj, najprzystojniejszym, najładniejszym modelem na świecie i myślisz sobie, że wszystkie twoje, ale nie. Kobiety patrzą na coś innego, kobiety patrzą głębiej. Kobiety nie oceniają książki po okładce, rozumiesz? Czasem jest tak, że wyglądasz super, masz dużo pieniędzy, ale wystarczy, że się odezwałeś i już cały czar prysnął. Jesteś dla niej nieatrakcyjny, jedna sekunda. Czasem gadasz, gadasz, gdzieś tam e, ślinisz się i tak dalej i ty może o tym nie wiesz, to nie, ale ją to odrzuca, ją to obrzydza. Inna dziewczyna by wzięła chusteczkę, ślinisz się, by cię wytarła, ale ta nie, bo dla niej jesteś atrakcyjny, rozumiesz? I naprawdę nie ma co latać, nie ma co latać. Podchodzisz i od razu zobacz, czy się zatrzymała. Jak się nie zatrzymała, to znaczy, że nie jest tą zainteresowana. A jeśli się zatrzymała i ruszyła, to znaczy, że była po prostu w takim szoku, że przystanęła, ale gdzieś tam nawaliłeś, no nie? Kolejną rzeczą jest telefon, rozumiesz? Zawsze mówię, telefon weryfikuje, zapytaj o numer telefonu, powiedz, daj numer. No nie, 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 obcym nie daję numer, okej, trzymaj się. Bum, już masz odpowiedź. Już masz odpowiedź. Dzwonisz, nie odbiera, już masz odpowiedź. Nie odzwania, już masz odpowiedź. Nie chcę przyjść na spotkanie, już masz odpowiedź. Rozumiesz? Zainteresowana dziewczyna nie będzie kombinowała. Jeśli trafisz kiedyś albo trafiłeś na dziewczynę, która była tobą naprawdę zainteresowana, to będziesz miał fajny kontrast, no nie? Będziesz naprawdę wszystko super widział.
Ale jest promowane są iluzje, rozumiesz? Promowane są. Iluzje są promowane w dzisiejszym świecie. Wszędzie. O, facet ma się o mnie starać, ma za mną biegać. To jest ściema. Jej się nie podobasz, rozumiesz? Bawi się tobą. Jeśli gościu się e, lasce spodoba, to uwierz mu, nie odpuści. Nie odpuści takich genów i tak dalej. I wszystko to, co mówiła, nagle jak to kobieta. Zawsze, a nie, nie, to kiedyś tamtego, a co te, te, tego. Nie, i będzie za nim latała. Bo on ma dla niej mega wartość i jej się podoba. W momencie, gdy dla dziewczyny nie spodobałeś jej się, to cię będzie odrzucała, rozumiesz? Będzie cię odrzucała. Będzie ciebie odrzucała. A jeśli będziesz za nią latał i w końcu się z tobą spotka, to znaczy, że ktoś ją inny olał, rozumiesz? Jesteś kołem zapasowym na chwilę. Koło zapasowe jest na chwilę, rozumiesz? Na chwilę. Do najbliższego warsztatu, do najbliższej wulkanizacji. I będziesz takim kołem, dopóki się nie pojawi ktoś inny. I ty będziesz sobie myślał, że nie, nie, przemyślałam już wszystko i tak dalej. Nie, jesteś kołem zapasowym na chwilę. Szukanie u kobiety dalej trwa. Szukanie u kobiety dalej trwa. Kobiecie, gdy się spodobałeś, od razu wykazuje zainteresowanie, od razu dla niej to nie problem, żeby się pocałować, żeby uprawiać seks. Bo zobacz, ona ma to zakodowane. Atrakcyjny samiec dzisiaj jest, jutro może go nie być. Kiedyś nie było telefonów i tak dalej, no nie, więc ona musiała szybko, ma zdrowe geny, więc szybko musiała je zdobyć, posiąść, no nie? A na drugi dzień już mógł nie być, poszedł na polowanie, tygrys go gdzieś tam zaatakował i nie ma, rozumiesz? On, tak musiało być. Ona musiała szybko, zdrowe geny i tak dalej. I w momencie, gdy ją zapłodnił zdrowy samiec, spoko, no to później beciaki wychowywały, no nie? Gdy tamten nie wrócił, ale gdy tam nagle wraca, to beciaki nara, idźcie stąd, no nie, tutaj jest mój samiec. Bum. Bo kobieta zawsze ponad wszystko. Przetrwanie. Zawsze dla kobiety najważniejsze było przetrwanie. Więc wyrobiła w sobie takie mechanizmy, rozumiesz? Naprawdę. Dlatego no mówię, nie baw się. Zazwyczaj jeśli słyszysz jakieś tam, że no lubię cię naprawdę, ale możemy być ziomkami, możemy być kumplami. To jest twoja wina, że takie słowa słyszysz, bo ty po prostu wydaje ci się, że musisz gdzieś tam inwestować, że, że w końcu nie, nie. Ona od początku była tobą niezainteresowana, ale ty sobie coś wkręciłeś do głowy, sam sobie gdzieś tam stworzyłeś iluzję i po prostu czasem jest tak, że dziewczyna po prostu ci mówi prosto z mostu, no nie? Bo ty sobie coś tam wkręciłeś.
Rozumiesz? Dlatego mówię, działaj tylko na ulicy, nie działaj przez jakieś portale, nie działaj w jakichś miejscach, gdzie po prostu kobieta nie ma okazji pokazać ci swojego zainteresowania. Bo jeśli podchodzisz do dziewczyny gdzieś tam, gdzie się ciągle widzicie w pracy czy gdzieś tam, no to ona może udawać, no nie, bo nie chce, żeby były spiny w tej pracy, więc po prostu, a ty jesteś spoko, miły, przynosisz jej kwiatka, e, dziękuję, coś tamtego, spoko, nie, ale ona nie jest tą zainteresowana, ale po prostu działa tak, bo nie chce psuć atmosfery, która panuje na tym przystanku, w tej pracy, w tym markecie i tak dalej, i tak dalej. Rozumiesz? Kamufluje się. Kamufluje się. Dziewczyny nie chcą nigdy, jakby to powiedzieć, palić za sobą mostu, dlatego jak one nawet nie są zainteresowane kimś, no to mu gdzieś tam, jakby to powiedzieć, w delikatny sposób gdzieś tam mówią, żeby się odczepił, no nie, że no ja teraz nie szukam chłopaka, ja w ogóle mam chłopaka, możesz być moim kumplem i możemy i tak. To jest wszystko po to, bo ona nie chce palić mostów, no nie, ona nim nie jest zainteresowana i tak dalej, ale żeby po prostu nie było kwasu dookoła, to jest normalna dziewczyna. Toksyczna dziewczyna zazwyczaj pluje kwasem i tak dalej, właśnie chce, chce go zniszczyć, no nie? Ale normalne dziewczyny, jak nie są zainteresowane, to działają w porządku, no nie? Szukaj, ja nie, słucha, nie szukam teraz chłopaka, naprawdę, nie jesteś w moim typie, no nie? No i może to cię boli i tak dalej, może to cię zaboleć, no ale no widzisz, gdybyś był bystry, gdybyś widział, że ona nie jest tą zainteresowana i tak dalej, no to byś od razu to wiedział, byś za nią nie latał, no nie? W momencie, gdy dziewczyna ma już dosyć, no nie, nie, nie potrafi, jakby to powiedzieć, e, nie potrafisz ogarnąć, że ona, nie widzisz tego, no to ona bierze, jakby to powiedzieć, sprawę w swoje ręce, staje się samcem tutaj i ci mówi, no nie? Wygarnia ci. Po prostu sam sobie coś gdzieś tam dopowiedziałeś i tak dalej. I to są takie trochę skłonności, no raz, że desperackie, dwa, że takie psychopatyczne, no nie? Że sobie gdzieś tam upatrzyłeś ją i tak dalej i już ona w ogóle nie ma zdania. Pamiętaj, że kobieta musi mieć wybór. To jest też jej wybór. Ty podchodzisz, no nie? Mówisz, że ci się spodobała i tak dalej i ona też musi to odwzajemnić. W momencie, gdy ona tego nie odwzajemnia, no to nic nie zrobisz, no nie? To jest tak jak gra w ping-ponga, no szczelasz, no nie, piłką, no i czekasz, aż to się odbije, no. A niektórzy to grają sami ze sobą.
Nikim piłki nie odbijają, jedna piłka, druga, trzecia, czwarta, no nie? Po pewnym czasie jest to męczące, no nie? Podchodzisz, no graj ze mną, graj ze mną, graj ze mną. No i powiedzmy, ta osoba ci mówi, słuchaj, ja nie chcę z tobą grać, no nie, nie lubię ciebie i tak dalej. No. Czasem trzeba powiedzieć, no nie? Bo ktoś nie rozumie. Dlatego no mówię. Ja też mam olewki, też miałem masę olewek, ale ja to brałem na klatę. Bez najmniejszych problemów. Podchodzę, okej, nie jestem zainteresowana. Bum. Biorę numer, nie odbiera, spoko. Wszystko jest dla mnie klarowne. Idę na spotkanie całej dziewczyny, nie chcę się dać pocałować, spoko, rozumiem. Już rozumiem. Już rozumiem. Nie jestem dla niej, jakby to powiedzieć, nazwijmy to atrakcyjny, nie chce się ze mną całować, ale na spotkanie chce przychodzić, to znaczy, że chce mnie wykorzystać, no nie? Ale ja się nie daję wykorzystać, bo ja widzę. Są dziewczyny, które e, lubią wykorzystywać, no nie? Są toksyczne i wiecie, darmowe drinki, darmowa impreza, darmowa domówka, darmowe kino, darmowe jedzenie. Rozumiesz? I być może wpadłeś w takie sidła. I później dziewczyna, gdy ty gdzieś tam zacząłeś się z nią spotykać, ktoś inny się pojawił, już ją posuwa, no to ciebie musi wyeliminować, no nie? Musi ci powiedzieć, słuchaj, możemy być kumplami i tak dalej, ale nic więcej i tak dalej, no nie? Ale to oznaki zawsze widać od początku, no nie? Oznaki zawsze widać od początku. Naprawdę. Jeśli się spodobałeś dziewczynie, uwierz mi, że nie będzie kombinowała. Nie będzie kombinowała. Jeśli jest normalna. Jeśli jest dziewczyna toksyczna czy materialistką, to jeśli jej się gdzieś tam spodobałeś, to i tak będzie kombinowała, bo jest chora. No nie? To jest choroba. Ale ty nie chcesz chorych dziewczyn. Chcesz normalne, fajne dziewczyny, z którymi chcesz coś budować. I wtedy będziesz miał najfajniejsze chwile, najfajniejsze relacje, dla których naprawdę warto biegać po ulicy i latać, no nie? Naprawdę, trzeba przerobić, no nie? Z roku na rok trzeba coraz więcej latać, bo jest więcej iluzji, więcej promowania syfu i tak dalej, no ale spokojnie, co za różnica, czy w jeden dzień zrobisz trzy podejścia, czy dziesięć podejść, no nie? To jest kwestia paru minut, no nie godzinka, stajesz na dobrej uliczce, no nie, i bum, siadasz sobie na przystanku, przychodzi dziewczyna, zagadujesz, nie jest zainteresowana, okej, siedzisz, za chwilę pojedzie i przyjdzie nowa, no nie, nawet nie musisz biegać, no nie, dobre miejscówki, no nie. I bum, w jeden dzień możesz sobie ogarnąć laskę na całe życie, która po prostu jest super top, no nie, i jest normalna. Bez kombinacji, bez desperacji. Mam nadzieję, że zrozumiałeś, trzymaj się i do usłyszenia.